Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Bartosz Pszczółkowski. Prezentujemy nasz najnowszy model w ofercie, czyli ciągnik Lovol M jedenaście zero cztery o mocy nominalnej stu siedemnastu koni mechanicznych. Maszyna z napędem na cztery koła, na, na przód załączany jest tutaj elektrohydraulicznie, podobnie jak blokada tylnego mostu, która również jest załączana elektrohydraulicznie. Wałek W O M występuje w dwóch prędkościach pięćset czterdzieści tysiąc obrotów, uruchamiany także elektrohydraulicznie z niezależnym sprzęgłem W O M. Ciągnik wyposażony w silnik czterocylindrowy, y, koreańskiej marki DOOSAN, y, sprawdzona jednostka o pojemności trzy i cztery dziesiątych litra z turbiną, z intercoolerem, z AdBlue, spełniająca najnowszą normę emisji spalin Euro pięć. Długość tego ciągnika to cztery i siedem dziesiątych metra, szerokość dwa i dwie dziesiąte metra, wysokość trzy i dwie dziesiąte metra, prześwit traktora ponad czterdzieści trzy centymetry i jeśli chodzi o rozstaw osi dwa przecinek cztery dziesiąte metra. Także takie, takie mamy tutaj gabaryty, jeśli chodzi o tą maszynę. Maszyna jest naprawdę duża, solidna. Ciągnik, tak jak widzimy, o dużych gabarytach, który zapewnia nam dobry stosunek masy do mocy. Masa ciągnika cztery i pół tysiąca kilogramów, z obciążnikami dochodzi nawet do pięciu tysięcy kilogramów. Dzięki temu mamy bardzo dobrą siłę uciągu. Maksymalny moment obrotowy dla silnika DOOSAN to czterysta pięćdziesiąt niutonometrów uzyskiwane przy tysiącu siedmiuset obrotów na minutę. Jeżeli chodzi o układ hydrauliczny ciągnika, mamy tutaj dwie pompy hydrauliczne o łącznej wydajności dziewięćdziesięciu ośmiu litrów na minutę. Ciągnik posiada sześć wyjść hydraulicznych, czyli trzy pary euro, każda z blokadą sekcji hydraulicznej. Jeżeli chodzi o udźwig tylnego podnośnika, jest cztery tysiące siedemset kilogramów. Podnośnik, podnośnik mamy na zawiesiach hakowych C B M z, z kategorii drugiej. W ciągniku dodatkowo występuje, występują dwa zaczepy, czyli zaczep górny, regulowany, transportowy, automatyczny i do tego dolny zaczep na listwie. To jest wyposażenie standardowe. Dodatkowo w wersji premium ciągnik wyposażony jest w instalację pneumatyczną dwuprzewodową. Ciągnik wyposażony jest w sześciobiegową skrzynię biegów pracującą w trzech zakresach, czyli mamy tutaj osiemnaście biegów w przód, osiemnaście biegów w tył, w tym biegi pełzające. W wyposażeniu standardowym ciągnika Lovol znajdziemy między innymi klimatyzację, radio z U S B, siedzisko Gramera, okno dachowe z szyberdachem, reflektory robocze przód i tył, wycieraczkę szyby przedniej i tylnej. Lovola o mocy stu siedemnastu koni dedykujemy szczególnie dla producentów rolnych oraz dla sektora usług komunalnych. Jeżeli mają Państwo więcej pytań dotyczących ciągnika Lovol M jedenaście zero cztery, zapraszam do kontaktu z naszą siecią dealerską.